Świat Filipa.
Nadeszła noc i już wszyscy śpią. Tylko Szymon jeszcze nie zdążył zasnąć. Ach, no cóż, książka już nareszcie przeczytana. Pora spać. Dlaczego mój pokój jest taki długi? Ale dziwne, choć nie mam jakiegoś wielkiego zdziwienia. Dum. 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 To coś się do mnie zbliża. Aaaa! Uch, to był tylko zły sen.